Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Simply TreecrowTV, a przed nami odcineczek Hitman Absolution, czyli Hitmana Rozgrzeszenie. Zacznijmy nową grę, tak jak prosiliście. Profesjonalny i nie będziemy się rozdrabniać, nie trudny, nie ekspert, tylko piurysta. Tutaj nie będzie walki. To wyzwanie dla prawdziwych profesjonalistów. Znasz każdą zasadę, każdy szczegół i każdą strefę na pamięć. Pomimo tego szanse na przeżycie są marne. Brak pomocy, brak podpowiedzi, brak interfejsu, tylko celownik. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jestem mega ciekawy właśnie, bo ta gra jest dla mnie, już to wspominałem chyba z 1000 razy, ale wspomnę po raz 1001. Ta gra jest dla mnie hitem tego roku.
Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą.
Samouczek w tej konfiguracji, na tym poziomie trudności jest totalnie niedostępny. Dobrze, jakoś to przeżyjemy. To jest moje drugie podejście, takie błyskawiczne, bo dosłownie musiałem sobie przypomnieć, jak ta gra chadzia. I zobaczmy, czy tym razem się to jakoś uda ładnie zgrać. Wiem już, że z tych gości...
Czwórka, musimy zabezpieczyć wejście przez mur. Kamery obserwacyjne, wykrywacze ruchu, kilka tych nowych automatycznych działek. W tej chwili każdy może sobie tu wejść, kiedy mu się podoba. Odbiór.
Wiem, że już od tych gości nie możemy stroju żadnego wziąć. Ten się skupił na tym. Przejdźmy zatem obok. Przeskoczmy dalej. Okej, jesteśmy już na boisku.
Wiem, że to klientka decyduje, to nie znaczy, że ma mi się to podobać. Wzywanie ludzi z lokalnych zespołów? <laughs> Ledwo udaje nam się ich prześwietlić. Mówię ci, coś musiało ją wystraszyć.
Zejdźmy teraz tą stroną
To ty jesteś szefem ochrony, jak ty nie wiesz, to kto?
i delikatnie się rozejrzyjmy.
Jeśli chce ryzykować, to...
A możemy się schować tutaj. Sztęk. Zabrać książkę i rzucić nią. Tylko, o właśnie, już sobie przypomniałem, jak się rzuca przedmiotami. Ale może spróbujmy delikatnie inaczej. Czy tą osłonę można przeskoczyć? Niestety nie, a szkoda.
Więc tak, spróbujmy zwabić tego jegomościa w tym kierunku.
Hej! Baza, mamy tu problem. Sprawdzę okolice, odbiór.
Sprawdź, sprawdź, nie krępuj się. I teraz przejdziemy sobie tu. Ha, ha, ha. Mogłem zabrać cegłę, ale nie zdążyłem.
Myślisz, że to zabawne? Pokaż się!
Jak leci Hank?
Przyszedłeś sprawdzić, jak się mam, młody?
Co? Po prostu robię obchód.
Litości. Moja żona jest mistrzynią plotkowania. To była tylko kwestia czasu. Nie, żebym nie doceniał troski.
I co teraz? To jest ciekawe.
Słuchaj, młody, powinieneś olać ten biznes.
Mam na pewno zajść tutaj.
Buduj mosty albo ratuj żółwie morskie.
A, pięknie.
Biuro podróży Ochrona ma wyjazdy tylko w dwa miejsca.
Dobra, mamy okazję tam wskoczyć.
Do śmierci i do depresji. I możesz być pewien, że będzie ciągle...
I jesteśmy wewnątrz. Hell yeah! Jestem bardzo ciekawy, czy jest tutaj opcja szybkiego save'owania, bo oczywiście to by maksymalnie wczytaj punkt kontrolny. Aha, dobra, są punkty kontrolne, więc będziemy wczytywać tak. Koniecznie trzeba nóż? A, zabierzmy go, czemu nie?
Kucharz szykuje chyba prawdziwą ucztę.
Buteleczka winka? Nie, niestety nasz hitman nie ma takiej możliwości.
Mówię ci, ta fucha jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby.
Okej.
A to obsługa jest dobra.
Łop. Dobra, sobie patrzą w tą stronę. <clears throat> Nic tu nie możemy powinąć? Nie wiem, ze stołu? Nie? Nic z tych rzeczy? Jak tutaj sytuacja? O, mamy strój, haha, mamy strój. Przebranie? Jasne, że się przebierzemy, a czemu nie? Jak widzicie na tym najtrudniej... <laughs> Jakie przebranie, Jesus.
Byłem ogrodnikiem u dwóch byłych prezydentów i nawet Secret
Jak widzicie, nie mamy dostępu do chuda, czyli nie wiemy, ile tak naprawdę tego instynktu detektywa nam jeszcze pozostało. Nie detektywa, sorry, to nie Sherlock Holmes. Instynktu zabójcy nam jeszcze pozostało. Dodatkowo... Jest, no będzie ciekawy. Dobra, przejdźmy. Hej, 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 mistrzu. Co ci się dzieje?
Znam tego. Nie ma pan tu wstępu. Przepraszam pana, czy pan powinien tu być?
Wiecie co? Gra się w tym momencie zacięła. Nie miałem do dyspozycji żadnego ruchu. No już, już, już.
To nie jest karnawał, jasne? Bez wędliny, nie żartuję!
Brak instynktu, okej.
Pokaż to się! Hej!
Jeszcze raz, wczytajmy punkt kontrolny, bo przez moment dosłownie była totalna zawiecha, naprawdę, <laughs> nie udaje. Dobra, wczytajmy punkt kontrolny i myślę, że od tego momentu, kiedy weszliśmy tutaj, zaczniemy. Dokładnie. Spoczko, czekamy sobie tu, zabierzmy nożyk.
Kucharz szykuje chyba prawdziwą ucztę.
Tam się coś świeci, ale dobra, nic z tym nie zrobimy.
Mówię ci, ta fucha jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby.
Poczekamy tutaj chwileczkę.
To obsługa jest dobra.
Ale powiem wam, że to był świetny pomysł, żeby przejść to na wyższym poziomie trudności, bo jest wyzwanie, wiecie. O, schowaj nożyk, pewnie. Teraz. T.
Teraz personel ogrodowy.
Grzecznie żeśmy się przebrali.
Byłem ogrodnikiem u dwóch byłych prezydentów.
I teraz trzeba tam jakoś wejść.
Nawet Secret Service nie miało takiego kija w dupie. Ciekawe, czego ona się tak boi.
Czekajmy, aż się odwróci.
O cholera, chyba jestem mu winny kasy.
Chyba jestem mu winny kasę. Ten tekst zawsze mi się podoba. Dobra, zacznijmy się skradać i zobaczmy, jak to sytuacja wygląda. Ten pan sobie tam patrzy grzecznie. No i tak trzymać, stary. A my musimy przejść po prostu na wskroś tego pomieszczenia, z tego co pamiętam. Więc sobie...
Ja nie wiem jak ty, ale ja nie jestem przyzwyczajony do pracy przy uzbrojonych strażnikach dyszących mi na szyję. Po cholerę w ogóle to wszystko.
Proszę się tu nie kręcić, jak nie ma pan nic do roboty.
Nie mam pojęcia. Widziałem ją tylko raz.
Spoko, stary, luz.
Zła.
I co sądzisz o nowym szefie ochrony? Wydaje się
Natomiast tego typa trzeba by było czymś zwabić. Mam coś takiego pod ręką?
Pracuję jako ochroniarz od 15 lat.
Nożem mogę rzucić, tylko nie wiem...
Kilku celebrytów i jeden z tych gości od zbrojeń.
Aha, dobra. Pamiętam.
Co? Ten od Stallion Armaments? On nie został...
Przekręćmy to.
Fantastycznie. Zatłukę tych błaznów z konserwacji.
I nie wiem, czy od razu mogę iść, czy oni zaczną iść w którąś stronę.
Nie, panna Burnwood płaci im za tydzień z góry.
O, poszedł sobie, idealnie.
Chodź, popraw.
Tak, wy sobie to sprawdźcie. A my idziemy dalej. Tu nic nie leży.
A, rany, chciałbym mieć z okien taki widok. Ta, nie wystarczyłby dach nad głową. Od kiedy Angie mnie wywaliła z Przedostałem się przez kompleks.
I do krawędzi.
Wchodzę do rezydencji. Zbliżam się do celu.
S, zejdź, oczywiście, jak w Assassinie.
Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood.
Powiem wam, że ja już nie pamiętam tej gry aż tak bardzo i to mnie cieszy też.
Całą i zdrową.
Omiń okno, cyk. Cyk.
I agencji.
Co? Pan żartuje. Na pewno?
A mogę kucnąć?
Nie rak prostaty?
Nie, nie mogę.
O, <laughs> a, to świetne wieści.
Wiecie co, ja bym nie chciał go zabijać, nie?
Pan poprawił humor, doktorze? Mógłbym pana ucałować.
Myślę, że on sobie pójdzie za chwilę.
Doktorze, muszę kończyć. Służba. A i dziękuję.
Ja wiem, że osiągnięcie było za to, żeby tutaj <laughs> wyciągnąć go z okna.
<laughs> O rany, nikt mi już tego dnia nie zepsuje.
Ale co, przesuniesz się i pójdziesz sobie? Poszedł sobie grzecznie, idealnie. Ale... Aha, nie mam takiej możliwości. Kurczę. Dobra, czyli wejdźmy przez okno. I od razu schowajmy się tutaj. O, za zasłonką.
Ej, ty, wiesz, że klientka nie zgodziła się na palenie w domu? No już, co z tobą? Jesteś żołnierzem na Boga, twoje ciało to świątynia.
O, tak, na bank. Czyli mamy kubek. On tak zachęca do jakiegoś rzutu. Tak, żeby... O, sobie on tam poszedł. Sam poszedł. Ho, ho, dobra nasza. Więc my wchodźmy tutaj.
Ok, i zamknijmy drzwi tak grzecznie ze sobą. Że porządek musi być, nie? Aha, bo te drzwi się same zamykają, tak? Dokładnie. I tu jest czysto. Okej, jesteśmy już dalej. Tam nie wejdziemy. Pamiętam, że leki były na górnym piętrze. Za to był jakiś bonusik. Tylko jak tam się teraz dostać niezauważonym? Wyłącz zabezpieczenia. <laughs> O, oczywiście, cyk, nie ma zabezpieczeń. Proste. O, mamy jeszcze jakiś dowód. Super. O, i czyżby kolejny checkpoint? To by było idealne. Alright. Czyli najpierw atakujemy górne piętro. Łopo!
Wygląda na to, że w salonie trwa.
Miły panie.
Lepiej ruszmy tyłki, szef nie znosi się powtarzać.
Tutaj na górze, w tym pokoju był... O, kolejny agent. Agent. Otwórzmy i niech się szybciutko zamkną za nami. Tu były leki. O, właśnie, leki nasenne, środeczki. Proszę bardzo, mamy środki nasenne. W sumie miło by się było przebrać za jednego z nich, ale tego nie zrobimy. Chcę jak najbardziej stuningować tą ocenę.
Nie zechciecie pod żadnym pozorem opuszczać swojego VIP-a podczas służby. Wszelkie złamanie procedur poskutkuje natychmiastowym zwolnieniem
A to nie powiem, może być ciężkie. Ten się prosi o likwidację i przebranie się za jednego z nich. Tutaj trwa odprawa, a raczej w tym stroju nie jestem upoważniony, żeby sobie tu siedzieć.
No dalej, możesz mi powiedzieć. Będę milczeć jak grób.
Ten przepis to sekret przekazywany uczniowi przez mistrza od setek lat. Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu, drogi panie.
Aha, czyli to sól.
Możemy równie dobrze się przebrać za kucharza, ale wtedy będziemy mieli
Nie, za kogo ty mnie masz? Sól? Proszę! Ja, muszę wam powiedzieć, jestem jednym z najlepszych kucharzy na tym kulinarnym pustkowiu, które zwiecie kraj.
minus za przebranie się, a chciałem tego uniknąć.
Wy macie roztopione masło, a popcorn. Najchętniej nasycilibyście powietrze cukrem, żeby każdy oddech smakował jak cukierek.
Też można by go zabić, tak fajnie by było.
I macie jeszcze czelność snuć przypuszczenia co do moich wielokrotnie nagradzanych przepisów? Sól! Wstydź się!
On sobie pójdzie, na pewno,
Dobra, dobra,
Wstydź!
jestem tego pewien.
wyluzuj, wydałem to. Chryste, nie dostań tu zawału, kucharzyku.
Już, sio mi stąd, sio, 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 sio.
No właśnie. Tylko teraz pytanie, czy uda nam się...
Precz, powiedziałem! Idź pilnować bramy albo strzelać do puszek, małpiszonie!
Zatruj jedzenie. A, nie.
Dalej, to nie jest impreza garniturków, zabieraj się stąd!
No już sobie idę. Poszedł mi sprzedać. A, niedobrze.
Pilnowanie
Dupie to!
Przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu.
Nie będę ryzykował, że wlezie mi tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem. Ja albo moi najbliżsi współpracownicy. Dopilnuj.
Cel jest w mojej okolicy. Tak, jestem pewien.
No, kucharz niefortunnie to zauważył.
Widzę cel, przyślijcie wsparcie!
Jeszcze raz, wczytajmy sobie punkt kontrolny. I teraz jeżeli skikszę to, to już będę od tego miejsca sobie puścimy misję, żeby tak nie przedłużać tego odcinka. Okej, myślę, że wam to pasuje. Piszcie, czy chcecie zobaczyć, jak dochodzę do rozwiązania, czy też wolicie
Będę milczeć jak grób.
Ten przepis to sekret przekazywany uczniowi przez mistrza od setek lat.
zobaczyć już gotowe. No spoko.
Zabiorę tajemnicę ostatniego składnika do grobu, drogi panie.
Tutaj niech panowie się wygadają, a my
To sól. Nie, za kogo ty mnie masz?
w tym czasie zobaczymy sobie, weźmiemy te leki. Zatrucie jedzenia, jak widzę, nie wymaga od nas żadnych przedmiotów. Nie musimy wziąć tych choćby środków nasennych. Wystarczy, że jakby truciznę mamy przy sobie. O, tak można to ująć.
Nie będziecie, powtarzam, nie będziecie
Bo tego nie okradnę, prawda? Nie ma takiej możliwości.
Wszelkie złamanie procedur poskutkuje natychmiastowym zwolnieniem i wpisaniem na czarną listę.
Okej.
Bądźcie pewni, jeśli nie wypełnicie obowiązków,
To teraz przyjrzyjmy się jeszcze raz i trzeba jakoś tego kucharza albo minąć. To jest jedna opcja. Albo... O, teraz jest okazja. A, uda się. Okej. Jedzonko zatrute. Tylko co to wniesie? Bo nie wiem, czy on niesie to teraz na stół, czy jak to będzie wyglądać.
Introwertyczna, po prostu siedzi tam.
O, Jesus. O, ale się wystraszyłem, że mnie zauważy.
Bagaż.
A on sobie tam będzie pichcił. Dobra, dobra nasza.
Bardzo dziwne. Jakoś inaczej pachnie. Muskat? Nie, nie, nie. Tylko coś...
A, chyba czaję. On to zjadł.
Tylko posmak. Wykończenie. Coś innego. Czyżbym popełnił pomyłkę? Nie, nie.
O.
Nie, to nie do pomyślenia.
Gdzie on idzie? U, tam.
Dobra, muszę pomyśleć, co zrobiłem. Zobaczmy. Czy ktoś przyciemnia światło?
Dobra. Leży. Więc możemy się za niego przebrać. T. C. Chwyćmy go. B. I do lodówy dziada.
Tak, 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 tak. Pozbądź się. Oh yeah! Jesteśmy czyści, nikt tego nie widział. Czyli teraz sobie grzecznie podchodzimy i usypiamy szefa ochrony.
Alfa. W dupie to mam! Każ przenieść jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu. Nie będę ryzykował, że wlezie mi tu ktoś, komu na to nie pozwoliłem, ja albo moi najbliżsi współpracownicy. Dopilnuj, by to zrobiono.
Czekamy sobie na rozwój sytuacji. Myślę, że mnie nie poznają tutaj w tym przebraniu. Oni raczej tego kucharza nie, wiecie, nie zwrócą na to uwagi. A przy okazji trzeba będzie śledzić tego szefa.
Nowy pomocnik kucharza? Czemu nikt mi nie powiedział?
Ze wszystkich klientów, dla jakich pracowałem, ta jest najdziwniejsza.
Po służbie zgłoś się do mojego szefa wywiadu, sprawdzić.
Dziewczyna kojarzy się ze szpiegami.
Spoko, spoko, tego gościu, gdzie ty zaśniesz?
Nikt chyba nie wie, nawet szef. Ale udało mi się zerknąć na dokumenty, kiedy miałem ostatnią służbę na straży.
Mój wrzód żołądka nie polubił się z tą ostatnią filiżanką.
Miały znaczek czaszki i piszczeli, było na nich napisane Merces.
Nie rozpraszać się, ludzie! Mam ważną sprawę do ochrony bramy. Merces, śmiertelny handel? Zaraz, chyba nie no.
Jak ja lubię te rozmowy takie wplecione.
Tylko legenda.
Dobra, czyli idziemy w takim razie za typem.
To się mówi o diable? Że nie chce, żeby w niego wierzyć.
Jezu, ta kobieta nie wkurzyła po prostu jakiegoś
I gdzie on drzemnie się?
Jakoś w to wątpię.
No, tutaj już się gorzej czuję. Czyli taki w miarę w bezpiecznym miejscu.
Skurczę. O! Muszę usiąść. Tylko na chwilkę. Nikt się
<laughs> Jak się śmiesznie wywracają na tych krzesłach. Dobra, czysto. Karta dostępu F. Chwyćmy gościa od razu. A to weźmy też broń, czemu nie? I chwycenie, chwycenie, chwycenie B. Kurczę, znowu zapomniałem tej klawiszologii, ona była taka troszeczkę tutaj dziwaczna. I pozbądźmy się. Hehe. Mamy kartę. Teraz, tylko teraz dobre pytanie. Gdzie mieliśmy się udać? Bo tutaj, jak widzicie, nie ma żadnych podpowiedzi i logów. Ta pani, którą
Ja nie mogłem aż tak wyjść z wprawy.
mamy zabić, ona była gdzieś na górze.
Trzeba je nastroić. Powinniśmy sprowadzić tu stroiciela.
Mogę biegać?
Spokojnie, nie biegaj tu!
Shut the fuck up. Okej. Alright. Nie wiem, czy to zamykać, czy nie trzeba. To wzbudzi podejrzenie, więc sobie to odpuścimy. O, dobra, mamy drzwi. Otwieramy drzwi i dzień dobry. To był jeden z tych porytych pokoi.
Cel jest blisko.
Nie, to potem dopiero będzie, po wykonaniu celu.
Dobra robota, 47. Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła.
Okej.
Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne.
To książka, nie dowody.
Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć. Pomyśl o tym, gdy będziesz pociągał za spust.
Spoczko. No i lecimy do Diany.
Później trzeba będzie się z tej misji jeszcze wydostać i to będzie większy problem, ponieważ wcześniej wykorzystywany do tego był system <clears throat> strzelania, wiecie, ten instynkt zabójcy połączony razem ze strzelaniem. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie.
47.
Tak teraz się zastanowiłem. W tej serii być może... Albo nie, nie będę spoilerował, bo...
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
47.
Tak. A mogę to przyspieszyć?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty.
Czytaj, powtórz poziom, nie. Mogłem, spacją. Tak myślałem przez chwilę, czy mogę pozwolić sobie na spoilery w tej części, w tej serii. Aczkolwiek nie, będę tego unikał z racji takiej, że być może ktoś, kto miał ambicje od razu przejść to na trudnym poziomie i chciałby poszukał jakiejś wskazówki do jakiegoś małego etapu, to mógłby potem mieć mi to za złe. Więc zero spoilerów, przechodzę tak jakbym... Może inaczej. Przechodzę tak, że wiem wszystko, co i jak już po tym moim przejściu poprzednim na normalu, ale postaram się nie wybiegać zbytnio naprzód. O. I cutscenki będą w miarę możliwości przyspieszane, bo wiecie, ja już znam tą fabułę, więc odpuszczę sobie to. Ale jakbyście jednak woleli z fabułą, to nie ma problemu. Dacie znać i będzie wszystko na tip-top. Banan! Nie widziałem go wcześniej. <clears throat> Tak się rozglądam też przy okazji, czy nie ma gdzieś jakichś dowodów. Czy tutaj wcześniej nie trzeba było wystrzelać? Czy nie? Za drzwiami chyba dopiero. Takiej pokaźnej grupki ludzi. O tak, dokładnie, w tym pomieszczeniu. Czterech gości. I tutaj może być problem, bo jeżeli gramy na normalu, chodzi tu o to, aby użyć tego instynktu, jak najszybciej zlikwidować. Ale my postaramy się zrobić coś innego. Tylko pytanie takie, czy on będzie mnie tu widział? Widzi.
Co to? Stój! Nie powinno cię tu być! Zatrzymaj się!
Dobra, to zróbmy tak.
Pan rozumie, co mówię? Ręce do góry do kamery!
Udajmy poddanie się.
To ostatnie ostrzeżenie.
X.
Poddaj się.
Wow, ich tu trzech podeszło. Dobra. Czytaj punkt kontrolny. Tak. Test wyszedł negatywnie, czyli widzą mnie. <clears throat> Musi na 100% być jakaś opcja przejścia tego bez strzelania. Na 1000%. Ta gra jest już na tyle ufam tej grze, że na pewno coś musiało mi umknąć. Pam, pam, pa, pam. Chociaż teoretycznie nasz agent od razu z bronią w ręku się pojawi, więc może... Nie, mam czym rzucać, prawda? Mam kubek. To już jest coś. I spróbujmy jakoś tak nim rzucić, żeby oni wszyscy odwrócili uwagę od drzwi. Ciekawe, czy by to wyszło. Wow, prawie mnie widział. Okej. Aha, bo nie mam kubka wyciągniętego. No, to by wiele wyjaśniało. Okej. Nie no, tutaj skupię wszystkich uwagę, to jest pewne. Przez szybę oni też widzą. Jakbym miał dwie rzeczy, to można by było wybić szybę i rzucić coś za nią błyskawicznie. Tylko tutaj nie widzę nic, co bym mógł podnieść. Więc no, spróbujmy pieprznąć to jakoś. Tak, zobaczymy, co się stanie.
Sprawdź, co to było.
Mhm, dobra.
Dobra, jeden poszedł sprawdzić.
To tam jest. Wyłaź!
Wyłaź, nie wyłaź. Gwizdać nie możemy, to nie assassin.
Nic tu nie ma.
Zrozumiałem.
Coś do rzucania. Cokolwiek. Tylko nie misiak, bo nim raczej hałasu nie zrobimy. Coś, czym mógłbym rzucić. Jest tu taki przedmiot? Nie bardzo. Tą urnę by wziął chociaż, no kurde, stary. Tutaj nie. Nie. W tamtą stronę może jeszcze. No też nic za bardzo do rzucania nie ma w tym pomieszczeniu. To bardzo niedobrze. Ale mamy też na cereal barelach, tak, nauczyłem się to mówić przy okazji. <laughs> Mamy tłumik, więc możesz strzelić gdzieś w kąt i oni by się wszyscy odwrócili. Pomysł wydaje mi się całkiem niezły. Ewentualnie bronią chyba mogę rzucić, tak? Czy nie? Nie. No sprawdźmy to.
Hej! Idź pierwszy. Przyjąłem. Natychmiast odłóż broń, powoli połóż ją na ziemi i odsuń się.
Aj.
Przepisy pozwalają mi na otwarcie ognia, jeśli pan nie...
Biłem się z
Dobra, kolejna próba. Powtórz poziom. Poprzednio zupełnie przypadkowo wybrałem powtórz całą misję zamiast powtórz punkt kontrolny. Ale jednak udało mi się tutaj wskoczyć poprzez wybór misji. I zauważyłem jedną rzecz. Ta misja, ta część misji nie jest w ogóle rankingowa, więc jakbyśmy tego nie zrobili, nawet nie piuryście, czyli tym najtrudniejszym poziomie trudności, i tak nie będziemy mieli wyniku, więc nie ma co tu schrzanić. Teoretycznie to by pozwalało myśleć, że gra daje nam, raczej rozkazuje nam zabić ich poprzez strzelanie, wykorzystując ten instynkt. Aczkolwiek cały czas wydaje mi się, że jest jakiś inny sposób na to. Więc spróbujmy zrobić to tak. Najpierw rozbijmy to. Cyk.
Idź pierwszy.
Się robi.
A teraz strzelmy szybko tam.
Jeżeli ktoś tam jest, to niech się pokaże.
Sprawdź to.
Odklejmy się od tego.
Rozumiem. Pana radzę odłożyć broń.
Nie, no nie, to jest niewykonalne.
Niezwłocznie. Mówię, żebyś rzucił broń! Załatwię cię! Oszczędziłeś sobie...
Nie wydostaniesz się stąd. Wypuść Hicks, odpowiedz!
Okej, i teraz nokautujmy o tego gościa. <laughs> Okej, może to nie był najczystszy sposób wykonania, ale gwarantuję wam, że tutaj nie ma punktacji. Mogę się przebrać w niego jeszcze? Przebierzmy się, czemu nie? Trochę podziurawiony ten strój powinien być, ale no cóż. Jest gładziutki. A, faktycznie, no i trzeba jeszcze rozbroić ten zamek. To na pewno z tego względu jest to tak rozwiązane. Mamy kolejną scenkę, którą przeskipujemy i mamy podsumowanie misji. Na profesjonaliście zakończony 28 tysięcy, parter posiadłości. Właśnie, tak jak wspominałem. Za jedno ogłuszenie dostałem minus. Kurczę, gdzie ono było? Chyba tego kucharza jako ogłuszenie mi policzyło. No okej. Jeszcze dowód jakiś tutaj nie było dowodów, tak? Tu nie było. No i okej. Trzy. Przejdźmy od razu do kolejnej misji. Zobaczę jeszcze, jak to podzielę w odcinkach, ale to zobaczycie odrobinę później.